Jako Minecraftowiec przeżyłem naprawdę wiele przygód, ale tą, którą ci zaraz powiem, jest jedną z moich ulubionych. Bez, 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 bez.
O. O, Mango, siema!
Nie, nie ma czasu na wyjaśnienia, dawaj za mną, dawaj za mną, szybko do domku, szybko, nie, nie ma czasu!
Co, to, co, do, do, dobra, okej, jakiego, co? Dobra, dobra, okej, idę.
Za mną!
Dobra, okej, idę, idę. Nie krzycz już, dobra, ale co, co to, czekaj, baza Mango i Smerfa.
Heh, dobra, dawaj, dawaj. No, no, no zbudowałem.
A co? Ty nawet nie umiesz napisać, jak ja się nazywam.
Downem jesteś, wchódź, a nie, drzesz mordę.
Dobra, dobra.
O.
E, to tak, gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy w Twilight Forest!
Gdzie?
Twilight Forest! No w lesie jesteśmy, nie widzisz?
No tyle to za zauważyłem.
Ty, jak ty w ogóle tu trafiłeś? Nie wierzę, co, co się z tobą stało?
Eee,
Nie pamiętasz, co robiliśmy w niedzielę?
eee, no wiem, że byłem i mnie nie było, a potem coś tam się stało i jestem tu.
Ty kompletnie nic nie pamiętasz.
Wiem, że spadałem, no! <laughs>
Boże!
A ty jak tu trafiłeś?
A to już nie, nieważne jak ja tu trafiłem, ważne jak ty tu trafiłeś. Ty wiesz, co tu się dzieje?
Eee,
Ty wiesz, jak mamy przerąbane w tym świecie?
właściwie, no, no nic nie wiem, żeby to coś tam niby wiem, no.
Tu jest wielka knaga!
Co?
No wielka knaga!
Wiesz co, ja, ja może stąd idę i nie wiem, co ty chcesz mi pokazać i wolę się nie dowiedzieć.
Ja ci, ci nie chcę nic pokazywać!
<laughs>
Ale ty...
Tak, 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 knagę chcesz mi pokazać, ja, ja to wiem.
Nie chcę ci knagi pokazać! Ja wiem, że mam dużą, tak?
Tak, tak, już, już.
Ale...
Nie, nic nie pokazuj, to nie można tak, to dzieci oglądają. To tak nie wolno, tak nie wolno, Mango.
No uwa... Ty tu zginiesz!
Tak nie wolno, tak nie wo-
No poczekaj, gdzie ty idziesz? No, no mówię, tu wielka knaga jest! No nawet wejście do niej, chodź, tu, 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 w lewo, lewo. Tu, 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 tu.
Co?
Mam wejście do wielkiej knagi.
What? O tu, o tu jest, pa.
Ci mówię, że tu wielka knaga jest. O tu, tu.
Jest? To jeszcze je? Co, co? Co tu się stało? O co chodzi?
A bo w, w zeszły piątek <laughs> przyszedłem. No i trochę liści zetnęliśmy, bo, bo wiesz, no zarosło jej tu, wiesz o co chodzi, co nie? Wiesz, ty Sara znów zarosło. Ty. O kurde, dziurę zrobiła. Czy ona stąd uciekła?
Knaga stąd uciekła?
O Boże, knaga stąd uciekła. Ty wiesz, jak to jest przerąbane teraz? To jest taki wielki zielony wąż.
Aha! Dobra, a co, to, to jest jakiś...
Skrzynka. Ty, fajna.
Skrzynka, aha.
Biorę ją.
Ty, a może ktoś ją pokonał?
Też jest opcja. <laughs> Ale szczerze wątpię.
Okej, okej. Dobra, wiesz co, chodź do tego twojego domku, yy, obmyślimy plan, co robimy.
No, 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 no. Szukamy knagi.
Szukamy knagi. Po co nam knaga?
Ale nie chciałbyś mieć knagi?
No, no, no nie wiem w sumie.
Nie masz własnej?
Co?
Co? Ty też?
Jezus, o czym, o czym ty gadasz?
<laughs> Ja o wężu!
<laughs> Boże.
Uważaj, dziura.
Eee, dobra. Generalnie jest taka sytuacja. Um, musimy rozbić domek, bo ten twój to jest...
Rozpić?
Tak, bo ten twój to jest...
O Boże!
Co się stało?
Chłop biegnie!
Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się. Dobra, dobra, ktoś tam biegł. Ty, a może to on pokonał Knagę?
No to już wiadomo, gdzie knaga zniknęła przez kogo.
Dobra, to musimy... Dobra, ej, to czekaj.
A kurw! Żegnam!
To... Ej, kto to jest? Kto to jest? Kto to jest?
Yy, nie wiem, ty go kojarzysz? Czemu on ma, czemu on ma łeb szkieleta?
Nie bardzo, nie bardzo. Nie wiem, to może jakiś tu, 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 tubylec czy coś.
Tutejszy. Ja bym się nie pytał, ja bym...
Ło!
On, on, on tu biegnie, on tu biegnie.
Ło, co, co on ma? Ty, pato, pato!
Chłop, co się świeci.
Ło!
I na się... Zniszczyłem mu ta...
Ło! Widziałem to, dobra, dobra.
<laughs>
Chodź, chodź, chodź. Dobra, wiesz co?
Ja w drzwi się nie mieszczę.
Wiesz co? My musimy stąd odejść, bo tu są jakieś tubylcy. On nas nie atakuje, więc chyba, chyba jest friendly fire. Ale, ale wiesz, lepiej, lepiej żebyśmy byli ubezpieczeni.
Ja bym... Ja, ja bym z nim nie gadał, bo wygląda dziko. Ja bym trochę żarcia sobie wziął. Mam w ogóle jakąś książkę o Twilight Forest znalazłem.
O, dobra, dobra, dobra.
Trochę... To się trochę przyda, potatoesy to też, bo trzeba byłoby zasiać coś. Bierzemy wszystko?
O, deszcz nie pada. Dobra, e, tak, tak, wiesz co, stąd już raczej wiesz.
Bierzemy wszystko? O, jakiś Harman Capping to się może przydać, bo to coś się z tego bierze chyba. Dobra, e, kilofy to nie... O, Torch Berry jest, o to można wziąć. Dobra. Myślę, że mamy już wszystko i, i można lecieć chyba. Szukać domku.
Dobra, dobra, dobra. Hmm. Oj, sorry, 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 to ja, sorry, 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 dobra, to ja.
O, ła, kuź! Chłop mi pół H P ściągnął!
<laughs> Dobra, e, to czekaj, czekaj, żeby on wiedział, żeby on wiedział. Na sprzedaż. Ale mu powiedziałem.
Ale mu powiedziałeś.
<laughs> Dobra, szukamy nowej bazy w takim razie. E, I co? I, i, i musimy...
<gasps> Ja...
Dobra, da, no nie, to, to, to daj jakąś rzecz jedną chociaż.
Dobra, dobra.
I może być, ty, on, on, o, kupił, kupił, widzisz?
<laughs> Kupi, kupi, dobra.
<laughs> Ale dobra, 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 easy, łatwo, idziemy, chodź, chodź.
Dobra, easy, easy, easy.
To już sprzedane, to czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, to, to... <laughs> Tabliczkę zabrałem.
<laughs> Sprzedane. Sprzedane, jak on się nazywa? Chociaż nie spytaliście, nie wiem, choć ma tak nad głową, to jesteś mango, ale to nie wiem, czy tak się nazywa, wiesz, on może być yy, tu sprzedane przez
Fox? No. Tubylec, tubylec, tubylec. Tubylca.
tubylec.
<laughs> Przez tubylec.
Tu, tubylec, dobra, sprzedane. Kozak, okej. No to idziemy, idziemy na wyprawę, chodź, chodź, chodź.
Dobra, lecimy.
Boże, co się dzieje? Gdzie my jesteśmy? To jest jakiś wielki las.
Nie, nie wiem. To...
Ty widzisz w ogóle te drzewa? To się da w ogóle ściąg... ściąć?
Ściąg?
Ściąg?
Da się ściąg?
Umiesz ściąg drzewa?
Nie, nie umiem niestety, sorry.
To są w ogóle za grzyby? Widziałeś jakiegoś takiego muchomora?
W Smerfowej Dolinie.
A.
Po, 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 co tam?
Pu.
Co tam się dzieje?
Zamek!
Pa, wiewiór, wiewiórka, nie, wiewiórka.
Zamek! <laughs> Wiewiórka.
Ej, ej, co, ej, co tu się dzieje?
Ale dzik. Da się, da, nie, ej, nie da się tu...
Ej, co jest?
Widzisz to?
A! A! Krasnal mnie bije!
Znowu? Ty, mam to, mam to ksi- Ej, masz swoją książkę, bo ja już taką mam.
Okej, okej. Żyję, żyjesz?
<laughs>
Nie, nie umiem czytać po tym języku.
A. W sumie ja też.
Bezużyteczne, bezużyteczne.
W sumie ja też.
Wiewiórka. Ej, dobra, dobra, da się tu wejść w ogóle? <gasps> Spójrz do góry, pa jak to fajnie wygląda.
To, czy to nas będzie... Można to coś niszczyć? Nie, nie da się niszczyć.
A no, nie da się nic niszczyć.
Gdzie, gdzie tu jest wejście?
Dobra, dobra, to chodź stąd, bo się, bo się zgubimy zaraz.
No, przez te kwadraciki to naprawdę ledwo co widać.
Wiesz co? Jest tu jakiś ogromny...
Ty patrz! Czosnek!
Aha, <laughs> no dobra.
<laughs>
Um, Okej, generalnie um, chodź znajdziemy sobie bazę wpierw, rozbijemy obóz czy coś.
O, przydałoby się.
I, i gdzie ty jesteś? Tu jesteś, dobra.
Tu, ty, aż to tu za czarne takie coś.
Co? A to jest...
Ty no...
Nie wiem w sumie.
Niebieski blok ma nad sobą.
Dobra, idziemy tędy, zobaczymy co tutaj znajdziemy. Generalnie.
Czekaj, co to jest? To jest...
Gdzie ty jesteś?
Obsydian!
Chodź, chodź, Tania, ty obsydiana tutaj patrzysz, chodź.
Dobra, już lecę, lecę, lecę.
Mamy rozbić bazę, to jest pierwszy jak... Utknąłem!
Boże! <laughs>
<laughs> Dobra, to chodź tędy, tędy znajdziemy wejście. O, ej, ładnie to.
Dwa ciała, pół mózgu. <laughs>
<laughs> Ej, dobra, chodź tędy, chodź tędy. Ja ci po powiem, gdzie jest wyjście, ja wiem, gdzie jest wyjście, sto procent.
Wiesz, gdzie jest wyjście?
Tak, u zombie, o nie.
O Boże, idzie tu.
Dobra, dobra.
Jaki ja w ogóle mieczyk? Smajta mam.
Dobra, dobra, szybko do góry, do góry.
Góry do góry. <laughs> Co wiara.
Dziecięca wiara. <laughs> Może, nie może. Uciekam z jaskini zaraz.
<laughs> Dobra, lecimy.
Dobra, dobra.
A ty jesteś pewny, że to jest wyjście, co nie?
Mm, totalnie nie.
To dobrze.
O!
O! O! Drewno.
Widzisz? Widzisz, wiedziałem, wiedziałem.
<laughs> Drewno. Dirt. Ktoś obok nas coś zbiera.
E, może to tubylec? Może to tubylec?
Ty, no nie ma nikogo. Dobra, nieważne. Idziemy dalej.
Co? Ale ty też to słyszałeś?
No, nie wiem, ma schizy jakieś. Okej, chodź w tym lesie zamieszkamy.
O, las.
Bo tu jest tak, tak wiesz, a tutaj las.
De Las.
The Las, ho, robimy the...
<laughs> Grałeś kiedyś w De Las?
Oglądałeś kiedyś De Las?
The Last of Us?
Nie, De Las.
<laughs> The Last?
Minecraft De Las.
Minecraft De Las?
O, oglądałeś? Ja, ja, ja oglądałem.
Ty! What the fuck?
Co?
A nie, ja myślałem, że to jest zniszczone, że wybuchło całe. A to po prostu ten. Ja myślałem, że to jest całe rozwalone.
Co jest całe rozwalone?
Wieża!
Gdzie?
No wieża!
Nie widzę, nie mam renderu.
A no wieża tam jest.
A, widzę, widzę wieża, no.
Ale domku nadal nie ma.
Dobra, za, zostaw tą wieżę, tam nie wejdziemy.
O nie, to już druga wieża.
Będzie...
A jest jedenasta.
O, tam, tam jest naga! Tak jak mówiłeś, kolejna.
Knaga? O!
Knaga. Dobra, wiesz co?
Jak mi się... O, mam... Mam nasionka drzewa.
Ej, to nie, na, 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 dla nagi nie damy rady w te, przecież teraz.
Tak? Patera! Ała.
No dobra, dobra, spróbujemy, spróbujemy.
<laughs>
Czy nie? Ja się boję, bo stracimy itemy.
Nie no, gadasz głupoty.
No, no dobra, może być, może być.
Knaga!
Ale jak coś, to od razu stąd uciekamy.
No ta, ta, myślisz, że co? Ja bym ryzykował?
Dobra, najwyżej zrobimy tutaj bazę wypadową i będziemy robić takie bazy, wiesz, obok wszędzie.
No.
Tam coś jest.
O!
Knaga! Serio, to jest knaga!
Czekaj, bo ja się próbuję dobudować. Da się tu normalnie wejść? O, już jesteś, X D.
Chłopie. Tu, tu serio.
Kurde. Knaga, mówiłem. Co to?
O, to uciekam! Nie! Nara, nara, nara!
Ty! Czemu się pode mną niszczy, jak ona jest tam?
Nara, nara! Siema!
Smerf! Smerf, to by...
Siema!
Kurwa, to biegnie! Dwu, o Boże!
Uciekaj! Uciekaj!
I dziura.
Dobra, dobra, dobra. Wiesz co?
Nie, nie damy rady. Nie damy rady.
Wiesz co? Wiesz co? Musimy wpierw jakieś itemy fajne zdobyć. Potem, chodź, zamiast bazy wypadowej normalną bazę zrobimy może.
Tak, do, domek. <laughs> O, znowu wieża.
To jest dobry pomysł. Znowu wieża. Dobra, dobra.
Pies! Boże, co?
Dziki pies.
Psa znalazłem.
Siema pies. Siema pies. Dobra, wiesz co, tu jest bardzo ładnie, szczerze mówiąc. Ja bym tu zrobił, o w tym miejscu bazę, wiesz, tutaj, tam jest obok tego, tu jest wszystko, jest knaga, czego chcesz więcej.
No. Tam coś się... Co nie? I później będzie walczyć z Knagą i Knaga tak wiesz, taki op! I nie ma domku, co nie? Tak zje domek na raz.
No, no, dlatego, dlatego tutaj bazę robimy, co ty na to?
Ty wiesz, że można byłoby na drzewie zrobić, wiesz, tak tu, tu, tu się by wchodziło się, tak? O.
A, i knaga nas nie dopadnie, mądrze, mądrze.
No patrz.
Ale ja wolę, ale ja wolę na ziemi.
A na ziemi wolisz? No to ja zrobię taką w razie czego bazę.
Ta, ta.
Akurat trochę drewna będę miał, o, idealnie.
Dobra, dobra. No, no to widzimy się, jak będzie baza gotowa.
Jak wykopiemy. <laughs> Jak baza będzie gotowa, no.